Detective Jefferson, may I help you?
I'll call you back.
Cześć figurkowcy, z tej strony Tytus. W dzisiejszym odcinku zamierzam zaprezentować Wam figurkę firmy Enterbay Leon Zawodowiec w skali 1:6. Figurka jest, można powiedzieć, bardzo leciwa, bo już ma prawie 15 lat. Co oczywiście nie ujmując jest, zobaczycie zaraz, że została świetnie wykonana i trzyma, powiedziałbym, do dzisiaj swój styl, klasę i generalnie wykonanie. Ale wracając jeszcze na początek do firmy Enterbay, możliwe, że niektórzy z Was słyszeli albo nie słyszeli o tej firmie. Na razie obecnie jest bardziej popularna z robienia koszykarzy do NBA i skupia się właściwie na tym, ale cofając się 15 lat, ta firma konkurowała z Hot Toys, wydała parę postaci. Można jeszcze zobaczyć też m.in. Jean-Claude Van Damme, choćby parę postaci chińskich, Jasia Fasole, z tego co pamiętam, oraz w skali 1:4 Terminatory, które praktycznie chyba dopiero teraz będą zdetronizowane przez Prime 1 studia, jak się mówi. Ale wróćmy do tematu. Już mówiłem, figurka ma 15 lat. Udało mi się zdobyć jedną z bardziej <laughs> nowszych sztuk i teraz mogę Wam ją zaprezentować. Oczywiście zanim przejdę do samej tutaj figurki już opakowania, chciałem też Was zaprosić oczywiście do subskrypcji tego kanału oraz także do zajrzenia, jeśli chcielibyście, naszą grupę na Facebooku oraz pozostałe media społecznościowe, czyli TikTok oraz Instagram. Oczywiście zapraszamy też, jakbyście byli w okolicy Konina, do Mikroskali, gdzie wystawione jest też nasze, powiedziałbym, artefakty, kolekcje, gdzie możecie zobaczyć naprawdę różne postaci z uniwersum zarówno Batmana, jak i Marvela. Nie chciałem wchodzić w szczegóły, ale na pewno się nie zawiedziecie. A teraz ruszamy do recenzji. W pierwszej kolejności skupimy się na samym artboxie. Kartonu nie posiadam, ale artbox sam sobie się prezentuje. Mamy tu bardzo ciekawą grafikę, nawiązującą oczywiście do filmu, logo Enterbay. Proste, ale bardzo ładnie wykonane. Z tyłu są elementy z filmu, opisana jest figurka, a teraz klucz całej otwarcie kartonu. Normalnie bym nie prezentował tego, ale tu jest bardzo ciekawie wykonane. Proszę bardzo.
Bardzo ciekawie wykonane i bardzo ciekawe otwarcie też. Jak widać, ładnie się wszystko trzyma, pomimo lat. Musicie pamiętać też, że to ma prawie całe to pudło i figurka 15 lat. Niektóre nowsze figurki, szczególnie Hot Toysów, nie prezentowały się zbyt świetnie. Najpierw skupimy się na pierwszej części dodatków. Mamy tutaj niewidoczne, zaraz pokażę z dołu, lepiej było chwycić dodatkową koszulkę, czapkę materiałową, plastikowe okulary, nożyk, który się wysuwa, nożyce do cięcia metalu, granaty, pistolety. Wszystkie są plastikowe i tak samo tłumiki. No to było 15 lat temu, jeszcze nie było takich możliwości, czy znaczy były możliwości, ale nikt jeszcze nie robił metalowych elementów. Ale są wszystkie elementy, które można powiedzieć tutaj są zawarte w filmie i były użyte. Niektórzy na pewno rozpoznają. Jeśli ktoś nie oglądał filmu, to bardzo zapraszam do obejrzenia, bo jest świetny. Przejdźmy do drugiego pudełka, w którym znajdują się. Wyciągam tutaj kufer podróżny. Delikatny dosyć. Dwa pistolety. Podstawka prosta dosyć. Nie jest jakaś szczególna. Możemy sobie kombinować. Oczywiście można ją rozłożyć też. To jest fajna taka sztuczka Enterbay. Ale nie jest jakieś wow. No dobrze, że jest. I troszeczkę inny system mocowania przez Enterbay. Gdzie Hot Toys tego nie wprowadziło, to słynne haki. A tutaj jest łapane w talii, można powiedzieć. Dlatego mamy dużo rączek. Zwróćcie uwagę, ciągle przypominam o tym, 15 lat. Niektóre figurki innych firm z tych lat nie mają takiej doskonałości czy pieczołowitości o detale. I parę innych takich kwiatek. I znowu odsyłam do filmu. Nie chcę spoilerować, chociaż film jest stary. Też ma z 20 lat gdzieś. 94 rok bodajże. Kartony do złożenia po mleku. I przez 2 sekundy nie wiedziałem, co to jest. Szklanka z mlekiem. A oto i Leon wyjęty prosto z pudełka. Zaraz oczywiście zrobię zbliżenia, ale chciałem na razie tylko takie ogólne wrażenie zrobić. Widać, że to jest podobny do Jeana Reno przede wszystkim.
Pokażę teraz w skrócie, co my tu mamy. Płaszcz materiałowy. Co ciekawe, muszę zobaczyć tutaj. Kamizelka taktyczna. Skóra, to jest chyba prawdziwa skóra. Metal. Bardzo ładnie zrobiony, nie widać żadnych zniszczeń. Przejdziemy sobie też do bucików. Przypominają nieco trochę te buciory Jokera, bym powiedział. Sprawdzamy stawy. No, nie czuję żadnych takich luzów. Można upozorować. Głowa jest z jedną rysą, jedną miną chciałem powiedzieć. Nie przeszkadza mi to za bardzo. Teraz skupimy się na samym headsculpie. Na razie postawimy go, żeby się nie przewrócił, co jest najważniejsze. Proszę. Oto Jean Reno, ala Leon Zawodowiec. Teraz 15 lat temu została wydana ta figurka. Zobaczcie, jak ona wygląda. Rysy twarzy, te lekkie zniekształcenia. No bardzo dobrze to wygląda. Broda, włosy, malowanie. Szkoda, że Enterbay nie poszło dalej, tylko poszło do NBA. No ale może w przyszłości. Świetne wykonanie. No może i co ważne, do tej pory nie ma żadnego innego Leona. Widziałem gdzieś customowego, który kosztował gdzieś z 5000 sam headsculpt, więc powiem wam, trochę przerzucę go z boku, że można było zobaczyć. Patrzcie, broda, włosy, spojrzenie, żeby załapać ostrość. Wiem, że to nie jest całkowite, idealne podobieństwo. Zawsze można coś poprawić, no ale w moim odczuciu to jest Leon Zawodowiec. I nawet miejscami wygląda jak z filmu teraz. Pewnie może to wina światła, albo światło mi ładnie tutaj oświetliło, no ale proszę spojrzeć. Super. Reasumując, po tych kilkunastu latach figurka prezentuje się całkiem dobrze. Widać już oczywiście pewne, <laughs> powiedziałbym, niedociągnięcia. Braki, powiedzmy tutaj. Można było zrobić headsculpt o wiele lepszy, zawsze można poprawić, czy metalowe pistolety, żeby było mniej plastiku, ale w mojej ocenie daję jej 8,5. Pół oczywiście za to, że chyba nie ma praktycznie żadnej konkurencji dla tej figurki, a zawsze można w przyszłości wyjdzie coś lepszego. No i prezentuje się świetnie.
Więc jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, zapraszam także na pozostałe, na nasz kanał, do subskrypcji oczywiście, do Mikroskali oraz na naszą grupę. Szykujemy dla Was coś oczywiście specjalnego w przyszłości, więc bądźcie w kontakcie. I w takim razie myślę, że chyba powiedziałem wszystko, przynajmniej tak w skrócie, tak mi się wydaje. Zostanie z tego zrobiony także jakiś shorts. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zatem do zobaczyska. Hej!